Witajcie kochani, chyba nie powiem dzisiaj żadnej nowości, że ogórki w tym roku wyjątkowo chorowały i tak jak tu widać, jedna odmiana to w ogóle poszła moment. No tutaj obok inna będzie troszkę lepiej wyglądać, ale mimo wszystko z dnia na dzień z takich pięknych zielonych ogóreczków zaczęły robić się brzydkie, bardzo brzydkie liście. No i to były początki choroby. To nagranie jest sprzed trzech tygodni, <laughs> więc nie myślcie, że teraz tak wyglądają u mnie ogóreczki. Nie, nie, nie. To było trzy, trzy tygodnie temu, no i tutaj zaczęliśmy podejmować decyzję, czy to jest mączniak rzekomy, czy kanciasta plamistość. No i tak naprawdę obstawiałam za tą kanciastą plamistością, ponieważ od spodu na liściach czasami widziałam takie przebłyski jakby śluzu, takiej wydzieliny. No i tutaj dokonałam oprysku e, chyba, kurczę, no nie pamiętam teraz, rewusem albo orwego. I no niestety to nic nie pomogło. Zaczęliśmy wycinać e, te najbrzydsze liście, żeby może troszeczkę podratować tą roślinę. No na drugim stanowisku, jak widać, było jeszcze gorzej, dużo gorzej. No i tutaj jednak chyba to był mączniak rzekomy i poszedł po każdym deszczu. Było naprawdę już bardzo, bardzo źle. Tutaj trzecie stanowisko, młode wysiane ogórki, które dopiero zaczynały rosnąć, a już od początku były chore. I to tak, że nawet stwierdziłam, że chyba nie będę tego ratować. Niby tam trochę się pojawiło jakichś owoców, ale dosłownie, dosłownie kilka. No ale mówię, nie, no to jest bez sensu. To już była dość późna pora, bo tamte to były sprzed dwóch tygodni i nie będę tego ratowała. Teraz tutaj to nagranie jest sprzed dwóch dni i widzicie, ogóreczki dalej są. I teraz, co chcę przez to powiedzieć? Że mimo, że ten mączniak rzekomy, ta kanciasta plamistość rozwijała się bardzo szybko, szybko też podjęliśmy kroki, zaczęliśmy wycinać te najgorsze liście. One, jak widać, dalej się psuły, ale nie wiem, może to pomogło, ale dziesięć dni temu popryskałam skorpionem i tutaj zatrzymała się ta choroba. Odrosły pięknie, plonują pięknie. Nie było mnie trzy dni na działce i tutaj z tego jednego kawałeczka zebraliśmy dziesięć kilo ogórków i kilogram jeszcze na drugich. A żeby Wam pokazać, że to jednak oprysk ten pomógł i miał krótką karencję, trzy dni, więc tutaj nie było żadnego problemu, żeby te ogórki przetrzymać. I zobaczcie, one jeszcze podejrzewam, że troszkę plonu dadzą.
Ale tutaj te ogórki, a nie, czekajcie, to to... Nie, nie, to jest to jeszcze stanowisko, które też było pryskane i tutaj też odżyły te ogóreczki. One też były w tym samym czasie, czyli dziesięć dni temu pryskane. Tu jak widać dużo liści było wyciętych, bo wyglądały bardzo, bardzo źle, ale tutaj też odżyły i zaczęły plonować. Tu jeszcze też dozbieraliśmy ogóreczków, a za chwilę pokażę Wam stanowisko, gdzie tego oprysku nie było i nie były wycinane liście. No i tam to widać, że trzeba to po prostu wyczyścić i może na jakieś sałaty wykorzystać miejsce teraz na jesień. Może ktoś sobie zadecydował, że nie będzie w ogóle używał oprysków, no ale ja zadecydowałam, że ten jeden oprysk, jeżeli ma mi uratować jeszcze plony, o widzicie, i to jest to stanowisko, na którym oprysku nie było. Prawda, że jest różnica? Tu, to tutaj te krzaki praktycznie umierają. No, ostatni jakiś ogóreczek. Myślę, że już więcej z tego nie będzie nic. Kończąc, chcę powiedzieć, że jeżeli jeszcze myślicie, że jest szansa odratować, to może warto spróbować. Ogórków na tą chwilę już jest bardzo mało w sprzedaży, mówię rynkowej, gdzieś tam na rynkach i są bardzo drogie, więc może zaryzykujmy jeden oprysk i jeszcze pocieszmy się swoimi.